Glorious Ardania. For the last five centuries, descendants of the great king have sat upon this throne. Indeed, 'twas the great king, our first ruler, who united the lands from the southern seas to the northern fields. He whose blade was the death of a thousand foes. And each king thereafter followed the tradition, slaying dragons, hunting down necromancers, and exterminating legions of goblins and rats.
Jak to się mówi, dobry R T S nigdy nie jest zły. A na kontynuację dobrego R T S-a Majesty przyszło nam czekać niemal dziewięć lat, od roku dwutysięcznego. W końcu gra pojawiła się w dystrybucji i oto mamy okazję do odwiedzenia fantastycznego świata Ardanii, który ma dość duże kłopoty.
Thus, each in their time came to be known as great.
Dlaczego? Ostatni król tej baśniowej krainy, Leonard, nie miał zbyt wiele do roboty.
But our good King Leonard was born to hard times.
Złe bestie i demony zostały wyplenione przez jego poprzedników, których portrety zawisły w pałacowej sali sław.
The necromancers of old had long since been vanquished, and the rats had grown small and pitiful.
Inni zaś zorganizowali krainę tak, że prosperowała świetnie. Wszystko wskazywało na to, że Leonard nigdy nie doczeka się zaszczytu uwiecznienia swej osoby na portrecie w sali, jednak pewnego dnia wpadł na świetny pomysł.
And as he grew older, our king came to fear the worst.
Nakazał swoim magom przyzwać prosto z piekła demona, którego miałby pokonać, a przez to zyskać sławę i uznanie. Plan może i całkiem ciekawy, jednak gorzej poszło z jego realizacją. Magowie przywołali demona tak potężnego, że szybciutko pożegnali się z życiem, a sam Leonard w panicznej ucieczce spadł ze schodów i taki był jego kres. Ty, graczu, jesteś ostatnim z ludzi, w których żyłach płynie królewska krew i do ciebie będzie należeć zadanie pokonania przyzwanych przez księcia demonów sił zła i odzyskanie tronu Ardanii. Choć brzmi to nad wyraz poważnie, to cała gra jest potraktowana z przymrużeniem oka, co widzimy już w tutorialu.
Your Majesty, but I urge caution.
W arkana władania jednostkami, walki i stawiania budynków wprowadza nas stary doradca, towarzyszący nam potem w całej, składającej się z piętnastu misji kampanii.
This monster is as cunning as it is ferocious. For you, Your Majesty.
Oczywiście poziom trudności jest odpowiednio stopniowany.
You again.
Zaczynamy od misji najłatwiejszych, gdzie musimy na przykład zapewnić odpowiednią ekonomię i zabezpieczyć szlaki handlowe, a dopiero potem przychodzi czas na wojny i zwalczanie potężnych istot. Wśród naszych przeciwników będą między innymi smok, potężny ogr, król szczurów, a także książę demonów. Jednak długa do niego droga to finałowy przeciwnik. Majesty dwa to klasyczny R T S, w którym misję zaczynamy od stawiania budynków. Mamy tu możliwość budowania gildii magów, łuczników, wojowników i kleryków, a potem dochodzą do tego budynki i innych ras. Na przykład siedlisko krasnoludów czy elfie bungalowy. Budynki te zapewniają produkcję danego typu jednostek, jednak nie produkujemy całych oddziałów, ale pojedynczych osobników.
Nie myślcie, że będą robić, co im każecie. Nasi poddani to osobnicy dość łasi na napełnianie kiesy i aby skłonić ich do zniszczenia wylęgarni wrogów, czy też odkrywania zasnutej mgłą wojny mapy, musimy przewidzieć dla nich odpowiednio wysoką nagrodę w postaci sztuk złota. Nie ma nic za darmo. Na szczęście im więcej budowli stawiamy, tym większe są nasze dochody. Dlatego też cała taktyka w grze opiera się na szybkim postawieniu gildii, budowie paru wież obronnych i powolnym gromadzeniu środków, za które nabywamy coraz to nowe ulepszenia. Prócz wspomnianych gildii do postawienia są także świątynie, place targowe, placówki handlowe i inne budynki ekonomiczne oraz siedziby lordów. Lordów mianujemy sami po każdej z misji. Najlepiej wyznaczyć na lorda najlepiej wyszkolonego osobnika. Prócz tego mamy możliwość wynajdowania i zakupowania w postawionych budynkach różnych magicznych i leczniczych dodatków, jak choćby napój zdrowia, lepsze strzały, czy też umiejętność uderzenia piorunami z nieba. Niektórych umiejętności gracz musi używać osobiście, na przykład tych piorunów. Wystarczy tylko wskazać, kogo chcemy nimi uderzyć i proszę bardzo. Oczywiście zdarza się, że nasi wojownicy czy magowie zostają zabici, ale jak to w baśniach bywa, dobro zawsze ma szansę. Każdego zabitego bohatera możemy wskrzesić na cmentarzu. Cena wskrzeszenia bohatera jest zależna od jego stopnia rozwoju. Im lepszy, tym droższy, ale to rzecz chyba nie wymagająca wyjaśnień. Wyjaśnień wymaga natomiast rzecz, którą widzicie w tej recenzji, a wyglądająca jak za szybkie puszczanie filmu. To nie błąd montażu, po prostu mamy w grze dość użyteczną opcję przyspieszania upływu czasu, dlatego nie ma tu czegoś, co zawsze irytowało mnie w innych tytułach, a mianowicie tracenia czasu na patrzenie, jak wolno wzrastają stawiane budynki. W Majesty dwa możemy przyspieszyć czas dwu- i pięciokrotnie. Aby mieć lepsze rozeznanie na planszy, możemy go spowolnić w dowolnych proporcjach. To dobry zabieg, dzięki któremu nie musimy chaotycznie ruszać myszką po mapie, gorączkowo rozmyślając, co dalej zrobić, a dostajemy wystarczająco dużo chwil na dokładne namyślenie się przed kolejnymi posunięciami. Oprawa audiowizualna nie jest może zachwycająca, ale też jakoś szczególnie nie razi. Animacje wykonane są przyzwoicie, choć brak im było jakiegoś większego zoomu, takiego, którym mógłbym zjechać aż do poziomu gruntu i widzieć świat tak samo jak moi poddani. Nie brak w grze humoru, o czym już wspomniałem, i podczas zabawy nieraz można się uśmiechnąć. No, skoro już pochwaliłem, to czas pomarudzić. Zacznę może od tego, że prócz trybu kampanii mamy opcję pojedynczych misji, gdzie udostępniono nam imponującą liczbę sześciu map. Zdecydowanie za mało jak dla kogoś, kto ukończył kampanię i ma ochotę na jeszcze. Owszem, jest tryb zabawy wieloosobowej, ale nie wszyscy go lubią, prawda? Dalej, co do samych map, nie są one zbyt duże. Wyglądają okazale, ale wystarczy postawić kilkanaście budynków i nagle świat zaczyna się szybko kurczyć. Trzecią rzeczą, do której mam uwagi, jest nieco szwankująca sztuczna inteligencja. Zdarzało się nieraz, że wieśniacy, czyli osobnicy budujący budynki, szli prościutko na zderzenie czołowe z przeciwnikami. I to bynajmniej nie w celu walki, ponieważ te jednostki nie walczą, ale tak im wypadła najkrótsza droga do celu, więc szli bezmyślnie, czego rezultat łatwo przewidzieć.
Zdarzało się również zaobserwować sytuacje, w których kilku strażników walczyło z jakąś bestią, a koło nich przechodzili inni wojownicy, w ogóle nie zainteresowani toczącą się walką na śmierć i życie. Pomijając te narzekania, muszę stwierdzić, że bawiłem się przy Majesty dwa świetnie. Twórcy gry zadbali o to, żeby każda misja była inna i zaskakiwała czymś nowym, a to potworem, a to nowymi budynkami, czy możliwością rekrutacji nowych jednostek. Dlatego też czasu spędzonego z tym tytułem nie uważam za stracony. Warto jeszcze wspomnieć o przemiłym dla ucha soundtracku, który buduje klimat baśniowej krainy. Podsumowując więc plusy i minusy gry. Plusy to z pewnością humor, zróżnicowane misje, możliwość przyspieszenia czasu i muzyka. Natomiast do minusów zaliczę szwankującą sztuczną inteligencję oraz małą ilość pojedynczych map. Jeśli lubisz strategię czasu rzeczywistego, sięgnij po ten tytuł, a również spędzisz przyjemne kilkanaście godzin na tępieniu nieumarłych, wilkołaków, minotaurów, latających węży czy innego paskudztwa, jakie zalęgło się w Ardanii. Majesty dwa nie jest może jakimś niesamowitym tytułem, ale daje przednią zabawę.
The quest is completed, sire.